Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie...
Familiady.
I dzisiaj jest ze mną Jula i Dawid i będziemy przez taką aplikację grali w siedem second challenge. I Ola jest jeszcze za kamerą.
Dzień dobry. Jula do boju. Wymień pięć rzeczy, które wzięłybyś ze sobą na bezludną wyspę. Start.
Y, telefon, nóż, koc, y, <laughs> latarkę, y, namiot.
Zero.
Nie udało ci się?
Udało.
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 Kasia do boju.
Okay.
Wymień trzy miasta w Chinach. Start.
Ja, Japonia? Tokio?
Co?
Japonia, Tokio i nie wiem.
Miasto w Chinach, Japonia jest takie?
Zero. Nie, czy się <laughs> udało, czy nie?
Bol, nie.
Nie, dobra.
Nie, nie udało się.
Dawid do boju. Wymień cztery akcesorie do makijażu.
O!
Graj, start.
Do you wanna kill me, kur...
No dajesz, no!
Szybko.
Kres, kreska do, do, czego, do czego to ma być?
Zero. Nie udało ci się. Nie.
Nie, bu!
Jula do boju. Opisz trzy sposoby, w które chciałbyś zabić się twój kot.
<laughs>
Opisz trzy sposoby, przez które chciałby zabić się twój kot. Start.
Przez które?
Tak.
Y,
Pięć, trzy, dwa, jeden, zero.
Serio? No grajcie!
Powiedz szybko stół z połamanymi nogami.
Okej.
Start.
Stół z powyłamywanymi nogami albo stół bez nóg.
Dobrze.
ale razi.
Udało mi się. No.
Rezi słońce.
Udało się. Mhm. Dawid do boju. Wymień dwa gumisie. Start.
Bunia i Tabi tam chyba.
Dobrze?
Nie wiem. To weźmy na tak.
Okej, niech będzie.
Jula do boju.
O nie.
Udaj trzech znan- udawaj trzech znanych ludzi.
Cześć, z tej strony Katka Vlog.
Dalej.
Y,
Jeden.
ja uwielbiam ją.
Zero.
<laughs>
Ona tu jest.
Dobra, nie zaliczamy.
Kasia do boju. Zaśpiewaj dowolną piosenkę jak koza. Start.
Y. A, kici, kici, miau! Będę ciebie brał, będę chciał!
Zero. Dobra.
Jestem kozą.
Dawid do boju.
No.
Przez siedem sekund zachowuj się jak dama. Start.
Jak dama, no daj szybko.
O ty. Daj stówę, muszę na zakupy mieć, daj.
Zero. Nie.
Nie, no jak dama.
Słabo. Jula do boju.
Czemu nam daje pytania z nie z naszych dziedzin zawsze?
<laughs> Wydaj dźwięk, jakbyś był stadem kurczaków. Start.
Zero.
Ej, to było słabe! To było słabe.
Kasia do boju.
No.
Ojej.
Podaj pięć marek telefonów. Start.
Samsung, iPhone, yy, Huawei, yy, L G, Lenovo.
Super. Udało się. Dawid do boju. Krzyknij przez okno, kupię cytryny. No to tak trochę się nie...
Teraz na trzy, dwa, jeden, start.
Start.
Kupię cytryny.
Głośniej!
Głośniej!
Kupię cytryny.
<laughs> To było słabe.
Cicho.
Nie ma tu okna.
Ale dobrze, zalicz.
Dobra. Jula do boju. Podskocz dwadzieścia sześć razy. Start.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć.
Zero. Już. Dobra,
Czemu miałem
Okej, okej,
udało się.
wrażenie, że zaraz się na to przewróci?
udało się.
<laughs> Okej. Kasia do boju.
Teraz ja.
Kółko.
Podziękuj wszystkim wokół za wszystko, co ci dali. Start.
Dziękuję ci, Julia, za wszystko, za serduszko. Dziękuję ci bardzo serdecznie za napicie się czegoś.
O Boże.
Dziękuję ci bardzo, Ola, dziękuję za wszystko.
Już.
Co, napijcie się czegoś?
Okej.
No, no podał mi energetyka.
<laughs> Udało się. Dobra. Dawid do boju. Przywitaj się z każdą osobą. Start.
Cześć, witam, dzień dobry.
Cześć.
No dobra. <laughs> Trzy, dwa, jeden. Dobra.
A mi się w głowie kręci na drodze.
<laughs> Okej. Jula do boju. Powiedz coś niesamowicie smutnego, szczerzą, szczerząc się. Boże. Start.
Ola się dzisiaj spóźniła i musiałam na nią czekać.
Pół godziny.
I, i umarł mi kot.
Okej.
Ale nie ma...
<laughs> Nawet nie masz kota, ale dobra. Udawaj, że zjadasz osobę trzymającą telefon. O shit.
Jak, czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze raz.
<laughs> Start, czekaj.
Musisz zjeść osobę, która trzyma telefon!
A, A dobra.
Nie było widać.
Ugryzłam ją, ugryzłam ją.
Okej.
Ugryzłam ją w rękę.
Dawid do, do boju. Zaśpiewaj, to nie ja byłam Ewą. Start.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo.
Mam już dosyć tych łez, twoich łez, tylu łez.
Dobra. Dobra.
Dalszej części nie pamiętam, więc nie zaśpiewam.
Jula do boju. Zrób sobie selfie ze znajomym. Dawaj telefon.
Daj mi telefon!
Start!
Masz, masz! A.
Zero!
A, to nie moja kanapka!
<laughs> Za późno! Kasia do boju. Zaśpiewaj, jakbyś było łosiem. Start.
Znowu?
Mhm.
Uuuu.
Zwierzęta cię lubią.
What? What?
Kici, kici.
Start.
Nie, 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 nie.
E, koniec, Boże. Jaki start?
Widziałaś?
Dawid do boju.
Tak.
Wymień pięć rzeczy, rzeczy na literę P.
Płomień, płomyk, pulchny, potencja i
Jeszcze raz.
Koniec.
poezja. Dobra.
Za późno.
Dobrze, dobrze.
Czy to... No dobra, było.
Zaliczę.
Ona ten...
Jula do boju. O Jezu.
No.
Skocz pięć razy na jednej nodze. Start.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już.
Już, dobra.
Aktywnie masz te pytania.
Bardzo dobrze, lepiej coś robić niż cały czas mówić.
<laughs>
Niż wymień te pięć kosmetyków.
Kasia do boju.
No.
Zaśpiewaj piosenkę o zimie. Start.
Zima, zima. Jest fajna i super pada śnieg, chociaż lato jest.
Śnieg,
Okej.
Chociaż...
Czemu ja muszę śpiewać?
piękna polska jesień.
Dawid do boju.
No.
Spróbuj zrobić szpagat. <laughs> Start!
No dajesz szybko!
Szybko!
Nie.
No rób!
Jak się poddasz, będziesz miał karę.
Dobra, <laughs> już wolę to.
No
Jak ostatnio
Eee, nie udało ci
kurczę, trzeba było
próbowałem i mi nie wyszło tego.
się.
trzeba było śpiewać.
Jula do boju.
Ja?
Opowiedz historyjkę, jak przyjaźń słonia i muchy zakończyła się miłością. Start.
O! Był sobie słoń, który był w szkole na przerwie i spodobała mu się pewna mucha <laughs> i nagle zaczęli rozmawiać i się zakochali.
Koniec. Eee,
Ola.
Nie.
Kasia do boju.
Dobra.
Wykonaj beatbox. Start.
Jula jest tu. Tu Dawid ze mną też.
Wszystkie ziomki również.
Łobudubu.
O Jezu. Nie, to nie, nie dodawaj tego filmiku, bo mi się bo z nim.
Okej. Zwycięzcą zostaje Kasia.
Woo! Jeszcze jedna runda.
A.
Jeszcze jedna runda, robimy dalej rundę.
Jeszcze raz. Zwycięzcą zostaje Julia.
O!
Niech zgadnę trzecie miejsce.
Tak, czyli
No.
Czyli...
Dawid ma karę.
No.
Ha.
Co wymyślamy dla niego? Musimy się naradzić.
Please, nie, nie turlaj się ani coś takiego, please.
To, to teraz chwila przerwy, a my się naradzamy.
Idziemy się naradzić. Wybieraj albo literkę L, albo literkę D, albo literkę E. Którą wybierasz? I pod tym jest wyzwanie.
E.
E.
<laughs> Moje wyzwanie.
Ola, mów.
Musisz zjeść papryczkę chili całą.
Poszłyśmy na kompromis i e, nie będziemy go katować i męczyć. I może być tak, że pójdziemy do K F C na szejki. Będzie to dla... Co nie, Dawid?
Donate w opisie za, wybra za wybranie tej kary.
Kupuje nam. Co nie? Ile? Gdzie Dawid? Dziękujemy.
Yy, nie. Czekaj, znajdę ci.
Dziękujemy.
Dzięki. Czekaj, znajdę ci.
Nigdy nie, nie piłam tego. Dziękujemy, odwdzięczymy się. Ha, ha, ha.
O.